Nazywam się Krystyna Szuńska-Sądej, jestem oryginalnie z Polski, urodziłam się w Krynicy, mieszkałam w Zakopanem, a potem we Wrocławiu. A teraz mieszkam w Kanadzie. I ja chciałam może powiedzieć, dlaczego tytuł Powroty, ponieważ ja zajmuję się, tak po pierwsze powroty do kraju, za którym bardzo tęsknię, a po drugie dlatego, że również tkanina jest dla mnie powrotem artystyczna, tka-, tkanie w sumie i różnych form jest dla mnie zawsze powrotem, ponieważ ja również maluję trochę i robię różne, pracuję z różnymi mieszanymi technikami włókna. No i właśnie...
Z czym mamy do
Tak, i to również to, że wybrałam właśnie, o dziękuję bardzo, to, że wybrałam właśnie te, a nie inne prace, również z, z, z wielu względów, z takich, że wcześniej były tu z, z Woven Bridges z wystawą Część Folii i pomyślałam sobie, że troszkę więcej tych prac przywiozę. Po drugie, że z, ze względu na to, że to kosztuje bardzo dużo transport, musiałam wybrać w miarę lekkie prace, bo w Kanadzie mam prace, które są bardzo duże, często są oprawione i no niestety za mało miałam czasu, żeby tak przygotować, żeby przywieźć coś innego. Także te prace tutaj na przykład, to są prace, ta na górze to jest jedna z pierwszych prac, które zaczęłam dziesięć lat temu i na początku nie było to specjalnie entuzjastycznie przyjmowane, ponieważ były to prace robione z, z toreb foliowych, shoppingowych tak zwanych. Tu można zobaczyć na przykład, że tu pod spodem jak różne, różne torby. Starałam się zrobić, żeby były białe na wierzchu. Są to prace z serii Lodowce. Piłka jest jedną z ostatnich prac, która się bardzo podobała i również chciałam ją tutaj przywieźć. Trochę było kłopotu, żeby ją nadmuchać. <laughs>
Z jakich materiałów pani tworzy?
No to w tej chwili dużo prac robię z, z, z takich materiałów wtórnych, jak różnego rodzaju folie, druty, butelki. Mam również, składam wielkie butle, do których wkładam folię i różne druty i różne rzeczy, które nie przechodzą na przemiał. No ale również niestety nie ma nic przyjemniejszego niż skoczyć do sklepu i kupić sobie różne wełenki albo, albo jakieś inne włóczki i żeby sobie w nich popracować, tak jak prace, które są w tamtym pokoju.
Drodzy Państwo, bardzo serdecznie witam w Muzeum Tkactwa w Kamiennej Górze. Jak Państwo widzicie, spotykamy się dosyć często i dzisiaj Szczególna okazja, ponieważ otwieramy wystawę indywidualną naszej artystki. Za chwilę będą szczegóły. Ja chciałam tylko szczególnie powitać naszych wyjątkowych gości. Wśród nas są panie radne, radni Rady Miejskiej, jest pani starosta, pani Ewa Kocemba, są członkowie Rady Muzeum, jest pan Ryszard Kotowicz, jest pan Darek Kurowski z małżonką Dorotką, pani radna Zofia, pani, państw, pan przewodniczący P T T K, jest pan Witold Fałdziński, pan Bogdan, no po prostu wspaniałe towarzystwo, rodzice pani Asi, jest pan Krzysiu z Lubawki. Wszystkich chciałabym wymienić. Pani Zofia Werbicka z Wrocławia, z Babiego Lata, takie to jest grono artystek, które tworzą także tkaninę artystyczną. Wszystkich najserdeczniej witam. Jest pan Marian Wiekiera, przepraszam, także, który ma u nas wystawę. Przede wszystkim witam także media, które są niezawodne i zawsze bardzo czułe na nasze zaproszenie, co jest dla nas niezwykle ważne. Drodzy Państwo, ta wystawa zosta-, powstawała długo. O tym powie zaraz w szczegółach pani Joanna Jarecka, która jest kuratorem wystawy i przedstawi swoją twórczość także pani Krystyna Sądej, która jest tutaj bohaterką dzisiejszego spotkania, z którą dłużej już przebywamy, ponieważ otwarcie, zamknięcie wystawy w czwartek dało początek pani obecności wśród nas, ponieważ w Kamiennej Górze ostatnio bardzo dzieje, dzieje się dużo w kulturze. Spotykaliśmy bardzo wielu artystów zza oceanu, a to dzięki właśnie kontaktom pani Krystyny Sądej, która była takim łącznikiem, ponieważ jest członkiem i właściwie założycielem, takim trzonem grupy Tkane Mosty. Zaraz o tym opowie. Myślę, że dobrze się stało, że Państwo dzisiaj przyszliście tutaj obejrzeć wystawę, a przede wszystkim posłuchać artystki, bo robi rzeczy niezwykłe, jest osobą niezwykłą, bardzo ciepłą i bardzo um, skupiającą wokół siebie artystów. I tak było, kiedy przebywała w Polsce dawno temu i tak jest teraz na, o, za oceanem, kiedy bardzo mocno angażuje się w to, żeby rozwijać swoją grupę artystyczną i skupia wokół siebie bardzo wiele bardzo interesujących artystów znaczących w świecie sztuki. Bardzo proszę o zabranie głosu panią Joannę Jarecką, która jest kuratorem tej wystawy i opowie Państwu o tym, jak ta wystawa powstawała i co zawiera, a następnie poprosimy panią Krystynę Sądej o zabranie głosu, aby powiedziała najwięcej o swojej, o powstawaniu tej wystawy i o swojej twórczości.
Bardzo proszę, Pani Asiu.
Proszę Państwa, proszę Państwa, tkactwo dla naszej bohaterki to nie tylko sposób na życie, ale przede wszystkim ogromna pasja. Urodzona w Krynicy Krystyna Sądej swoją przygodę z tkactwem rozpoczęła ponad trzydzieści lat temu. Po Zakopanem był Wrocław, ognisko sztuk plastycznych i tym samym zainteresowanie tkaniną trójwymiarową. Artystka założyła gru-, grupę Splot, która bardzo szybko zaczęła wystawiać nie tylko we Wrocławiu, ale również w Warszawie. Niestety po wyjeździe pani Krystyny do Kanady grupa się rozpadła, ale już będąc właśnie w Kanadzie, artystka bardzo szybko zajęła się formowaniem kolejnej grupy i tak powstała wystawiająca po obu stronach oceanu Harmony, która skupiała artystów o bardzo różnych profilach, głównie z Polski i z Kanady. Z czasem pod wpływem zaproszonej do współpracy Tomy Yuen, pani Krystyna założyła kolejną grupę i tak powstała już zajmująca się stricte tkactwem grupa Woven Bridges, której finisaż odbywał się w naszym muzeum w miniony czwartek. Proszę Państwa, Krystyna Sądej jest, oprócz tego, że ma bardzo duże zdolności organizatorskie i potrafi skupiać wokół siebie wspaniałych ludzi, niezwykle utalentowanych, to przede wszystkim jest wspaniałą artystką, która w swojej sztuce wykorzystuje bardzo różnorodne tworzywa, począwszy od włókien naturalnych, a na surowcach wtórnych skończywszy. Dzisiaj na wystawie możemy podziwiać przede wszystkim prace wykonane właśnie z surowców wtórnych, głównie z plastiku. Warto jeszcze wspomnieć, że naprawdę oprócz tego, że Krysia jest wspaniałą artystką, to naprawdę jest osobą o ogromnym sercu, niezwykle wrażliwą. Pomysł na wystawę Krystyny indywidualny tutaj w naszym muzeum powstał już bardzo dawno temu, ale w międzyczasie gdzieś tam Krystyna napisała do mnie, że musi zrezygnować z tej wystawy, ponieważ najważniejsze dla niej jest, żeby odbyła się wystawa grupowa jej grupy Woven Bridges. Dlatego tym bardziej cieszę się, że jednak udało mi się Krysię namówić do wystawy solo w Muzeum Tkactwa w Kamiennej Górze i w tym momencie chciałabym jej bardzo podziękować, że jest tutaj z nami i dzieli się z nami swoją wspaniałą sztuką.
O, dziękuję.
Ja również bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję wspaniałej wystawy.
O rany, dziękuję bardzo.
Gratuluję, jest Pani wspaniała. I bardzo serdecznie dziękujemy za to dzisiejsze spotkanie i za wspaniałą wystawę.
Ja chciałam podziękować serdecznie za to znowu przemiłe przyjęcie. Już wydawało mi się, że lepiej być nie może w czwartek, a tu się okazuje, że no wspaniale pa- Państwo tutaj, ja myślałam, może przyjdą dwie, trzy osoby, a tutaj jednak sala jest pełna. No i znowu w świetlach, w świetle kamer, no to jest cudowne i, i flaszów z, Z aparatów fotograficznych. No, bardzo dziękuję serdecznie pani Barbarze i Asi i, i wszystkim pracownikom muzeum, którzy tak, tak naprawdę serdecznie mnie przyjęli i również moją, wszystkich członków mojej grupy, którzy tu przyjechali. Chciałam podziękować bardzo Bernadecie, mojej przyjaciółce z Kamiennej Góry, dzięki której właściwie przede wszystkim moja wystawa miała mieć miejsce, a później to się rozwinęło również na grupę, bo wydawało mi się, że chyba bardziej atrakcyjna będzie grupa niż ja. No i właśnie chcę powiedzieć również Zosi, podziękować bardzo, że tutaj przybyła. Przyjechała po raz drugi. Zosia była w mojej grupie Splot we Wrocławiu wiele lat temu i właściwie nasza przygoda się nigdy nie skończyła, ponieważ założyłam najpierw grupę Harmonii i ponieważ Zosia mi podarowała dwie swoje prace, to mogłam od razu te jej prace wykorzystać i zaprosić Zosię do udziału w wystawie. I również tamtą tkaninę i każdą. Także cieszę się bardzo i dziękuję bardzo wszystkim, którzy tutaj przybyli. I jeżeli, proszę bardzo, jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to teraz.
Musimy się zastanowić. Ja chciałabym tylko prosić, droga Pani Krystyno, aby zachowała Pani w dobrej pamięci to spotkanie w naszym muzeum i zapamiętała tę znakomitą atmosferę, którą tworzą nasi goście, którzy przyszli tu specjalnie dla Pani, żeby złożyć taki ogromny ukłon w stronę Pani wielkich starań, wielkiego poświęcenia, bo to, te wydarzenia, to czwartkowe i to dzisiejsze, które przygotowywała Pani Joanna Jarecka, jest dla nas wielkim wydarzeniem, ma ogromne znaczenie. Chciałabym, żeby Pani to wiedziała, żeby Pani to zachowała w sercu i dobrze to wspominała. Bardzo jestem Pani wdzięczna i bardzo dziękuję.
No ja też strasznie jestem wdzięczna i pani, i Asi, i wszystkim pracownikom, i również Toma Yuen, i Thomas Cronenberg, i, i Monique Lehman z, ze Stanów już zdążyli właśnie napisać i prosili mnie, żeby podziękować jeszcze raz, ale ja chciałam, żeby to było o mnie. <laughs>
Jest.
Chciałam jeszcze tylko dodać, że recyclable art, art made of recyclable material, czyli prace zrobione z, z materiałów wtórnych. Bardzo jestem szczęśliwa, że w Polsce również i tutaj w tym muzeum, że to spotkało się z jakimś świetnym, no może nie wiem czy entuzjazmem, ale na pewno jakimś ciepłym odbiciem. Także. Aha, no chciałam jeszcze dodać, że jak <laughs> zaczynałam swoje prace, to prawdę mówiąc ta praca, która za Michałem jest, ta, która wisi na ścianie, i ta praca, która jest tutaj pod lampką, i jeszcze mam taką jedną wielkości może tej, która wisi na ścianie, to za dwa tysiące toreb
To ogromna ilość.
plastikowych i dużo znajomych przynosiło mi torby. No i ponieważ największy, najciężej się raczej tnie, także za, za, musiałam ich zaangażować, żeby również mi poci-, pocięli. <laughs>
Zachęcamy do zwiedzania wystawy. Oczywiście także zapraszamy na poczęstunek, który jest obok, przygotowany dla Państwa.